Witamy na kanale Promotheus Polska.
Grant's Triple Wood Whisky kosztuje 54 zł 98 groszy. Stock Prestige wódka 40% alk. 0,5 litra butelka kosztuje 27 zł 99 groszy. Krupnik wódka kosztuje 34 zł 99 groszy. Łza pszenicy szlachetna czystość premium kosztuje 26 zł 99 groszy. Bols Marine wódka kosztuje 39 zł 98 groszy. Biały bocian wódka kosztuje 42 zł 98 groszy. Żołądkowa gorzka kosztuje 25 zł 99 groszy. Jagermeister kosztuje 89 zł 99 groszy. Baileys The Original Irish Cream kosztuje 79 zł 99 groszy. Whisky irlandzka Connemara kosztuje 119 zł 90 groszy. Tullamore D.E. Rum Cask kosztuje 68 zł 99 groszy. Whisky William Peel kosztuje 67 zł 99 groszy. Grant's Triple Wood 12 Jo Whisky kosztuje 89 zł i 99 groszy. Singleton Whisky jest dostępna w cenie 129 zł i 90 groszy. Johnnie Walker Black Ruby kosztuje 129 zł 90 groszy. Koblewo Reserve Show Brandy kosztuje 44 zł 99 groszy. Gordon's Gin kosztuje 59 zł 99 groszy.
Captain Morgan Original Spiced Gold kosztuje 59 zł i 99 groszy. Bacardi Carta Blanca Spiced kosztuje 74 zł 99 groszy. Jack Daniels i Cola kosztuje 7 zł 99 groszy. Cydr lubelski kosztuje 9 zł 99 groszy. Mołdawska winnica kosztuje 12 zł 99 groszy. Produkt Boscarini jest dostępny w cenie 12 zł 99 groszy. Kadarika Gold Tradia kosztuje 14 zł 99 groszy. Baron Darignac kosztuje 16,99. Companione za 16,99. Carlo Rossi wino kosztuje 19 zł 99 groszy. Vienelli za 19,99. Boscarini Merlot za 19,99. Ragnatela kosztuje 21 zł 99 groszy. BIG Reserve kosztuje 24 zł 99 groszy. Mionetto Prosecco kosztuje 33 zł 99 groszy. Jape Chenet Sparkling za 24,99. Senorio de Panisa Chardonnay, rezerwa kosztuje 27 zł 99 groszy. Cape Buffalo Chenin Blanc kosztuje 34 zł 99 groszy. Żubrówka biała kosztuje 49 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.